Dzień dobry. Dzisiaj książka pod tytułem Zimowe opowieści, autor Michael D. O'Brien, wydawnictwo Promic. Zima zawsze kojarzy mi się w dwóch takich aspektach. Pierwszy to ciepła herbata, rodzina, Boże Narodzenie, świąteczna, domowa, fajna atmosfera. A drugi aspekt to jałowa, pozbawiona życia ziemia, brak światła. I bardzo możliwe, że właśnie też tego doświadczamy w naszej codzienności, jako ludzie, w naszej pracy, w szkole, w rodzinie, może w wierze. Książka zawiera cztery opowiadania i jest to, można powiedzieć, chrześcijaństwo ukazane poprzez baśniowe opowieści, poprzez krótkie opowiadania. Autor dotyka takich tematów jak cierpienie, samotność, bezradność, może odrzucenie, strach, lęk, smutek. Ale okazuje się, że każda z tych trudności staje się potrzebną, ważną i cenną w kontekście poznania Boga, jak również poznania siebie samego. Może ten adwent stanie się dobrym momentem, aby też wejrzeć prawdziwie w głąb siebie, w to, jacy jesteśmy. Zimowe opowieści to również bardzo mądre przesłanie odnośnie naszej relacji do Boga. Dowiadujemy się, Bóg zachowuje wierność swojego słowa. Może już o tym zapomnieliśmy. Bardzo mądre mm, cytaty. Wróg jest mistrzem iluzji. Twój skarb, gdzie serce twoje. Często może zapominamy o tych prostych prawdach. I autor przede wszystkim poprzez te opowiadania zadaje nam pytanie, komu dzisiaj służysz? Zachęcam serdecznie do lektury tej książki, nie tylko w zimowe wieczory, ale może przede wszystkim w ten czas Adwentu.